Witaj. Dzisiaj zgoła odmiennie. Krok trzydziesty czwarty to moment prawdy. Ile jeszcze będziesz mieć rację zamiast kochać? To nie jest kolejna spokojna sesja, to uderzenie w sedno. Bo prawda jest taka, że jeśli słuchałeś, słuchałaś poprzednich kroków, już wszystko wiesz. Wszystkie te treści zasiały w tobie potężny potencjał do działania, zmiany i transformacji. I kiedy ich słuchasz, wydają się takie proste, takie oczywiste. To prawda, tak powinno wyglądać życie. Tak chcę żyć. I może nawet przez chwilę myślisz, ten koleś nie mówi nic nowego. To same banały. To przecież takie zwykłe życiowe sprawy. Ale potem godzina, dzień, tydzień, miesiąc. I nagle okazuje się, że ten facet mówił do mikrofonu tylko po to, żebyś ty mógł, mogła to zignorować, bo nic się nie zmieniło. Nic się nie wydarzyło w twoim życiu. Żadnej prawdziwej zmiany, żadnej transformacji. Dlaczego? Bo przecież jestem jaki jestem, mówisz. Świat powinien mnie zaakceptować takim, jakim jestem. Masz rację, ale pamiętaj, możesz zostać sam, sama. Możesz kiedyś usiąść do stołu i nikt nie usiądzie obok ciebie, bo nie zauważyłaś, nie zauważyłeś, że świat ruszył dalej. Zmienił się, rozwinął, zrzucił stare kajdany i programy przeszłości. A ty? Czekasz, aż ktoś cię zaakceptuje, aż świat dostosuje się do ciebie. I tak pewnie zrobi to, ale może cię ustawić w odpowiednim, innym miejscu na planszy. Tyle, że to może być miejsce, którego nie znasz. Miejsce, którego nie chcesz. Miejsce bardzo daleko od ludzi, których kochasz. Od życia, które cię wołało. Dlaczego? Bo ty uparcie trwasz w tej samej komnacie, w tej, w której nie ma już sera i czekasz, aż ser się pojawi, albo ktoś przyniesie ci twój stary ser z przeszłości. Ale wiesz co? Tak się nie stanie.
Wyobraź sobie siebie za x czasu. Tydzień, dwa, miesiąc, rok, pięć. Siedzisz przy stole, który kiedyś tętnił życiem. Byli bliscy, było ciepło, było coś prawdziwego. A teraz jesteś sam, sama. Nikogo już nie ma, bo oni ruszyli, zmienili się, zdecydowali, podjęli życie. A ty siedzisz z poczuciem swojej racji i żalem, że nikt nie przyszedł cię uratować. Tylko że nikt nie miał przyjść, bo nikt nie miał cię ratować. To ty miałeś, miałaś się ruszyć. Zobacz to. A teraz zobacz, że wstajesz z tej samej komnaty, z tej samej pozycji, z tymi samymi myślami, ale z inną decyzją. Ruszasz bez czekania, bez usprawiedliwiania, bez racji. Zaczynasz działać, mówić, kochać, wyrażać, działać mimo lęku, mimo braku pewności. I nagle widzisz, to wszystko wraca. Miłość wraca, ludzie wracają, bo ty wróciłeś, wróciłaś.
A teraz zadaj sobie tylko jedno pytanie z całej mocy swojej. I nie odpowiadaj mi, odpowiedz sobie. Ile jeszcze będę mieć rację, zamiast kochać? Odpowiedz sobie.
Nie lajkuj, nie komentuj, nie zapisuj, nic nie mów. Zrób coś. Wstań, zadzwoń, zakończ coś lub zacznij coś. Zrób jedną prawdziwą rzecz. Nie ma nic silniejszego niż decyzja, którą podejmujesz naprawdę. I nie jutro, nie jak się zmotywuję, tylko teraz. Działaj, buduj, kreuj. Bądź najlepszą wersją siebie. Wspaniałości.